Skandal, afera, bezbożność. Czekaj. A nie, dobra, to o Dąbrowie Górniczej. Upadek literatury. Czyli Priest, moi drodzy, zapraszam na recenzję. Priest, Sierry Simone, moi drodzy, książka, która obiegła TikTok w dosyć zastraszającym tempie, z dosyć potężną <laughs> dramą wokół niej. Jest to książka z, uwaga, 2015 roku, wydana za granicą. U nas w Polsce pojawiła się w tym roku. Jestem przekonana, że jeżeli śledzicie książkowe media, to na pewno już słyszeliście o tym tytule. I zanim do recenzji, zanim do omówienia fabuły, zanim do czegokolwiek, to afera i drama podejrzewam, że dla niektórych osób nie wyniknęła z niczego. Także tutaj, mimo tego, że ja nie widzę w tej książce nic kontrowersyjnego i nic jakiegoś złego, co oczywiście wyjaśnię później, to jednak jest to trigger warning, ostrzeżenie dla osób, które są katolikami, są osobami wierzącymi, ponieważ ta treść może je obrażać, może być to jakieś ugodzenie w tę sferę religijności, więc myślę, że niekoniecznie jest to pozycja dla was i w związku z tym jednocześnie ta recenzja również może nie być dla was. Także jeżeli tu zostajecie, a jednak cenicie sobie te walory religijne, katolickie i nie dopuszczacie do siebie żadnych tak zwanych abominacji, to jeżeli tu zostajecie, to robicie to na własne życzenie i własną rękę. Ja ostrzegłam. A jeżeli chodzi o zwyczajowe trigger warningi co do treści, są uwagi na samym początku. Książka zawiera wzmianki o systemowym wykorzystywaniu seksualnym i samobójczej śmierci siostry. Po pierwsze i najważniejsze, jest to erotyk. Jego fabuła wygląda mniej więcej w ten sposób, że głównym bohaterem jest ojciec Tyler Bell. Narracja jest pierwszoosobowa. Jest on księdzem, prowadzi własną parafię, udziela się w swoim środowisku kościelnym, ale pewnego dnia poznaje Poppy, poznaje dziewczynę, która całkowicie wywraca jego życie do góry nogami. No i tak na dobrą sprawę przestaje mieć kontrolę nad własnym ciałem ten typ. I tyle, jeżeli chodzi o fabułę. I serio, nawet na blerbie nie znajdziecie więcej. Jest główny bohater, który jest księdzem, poznaje laskę i zaczyna się erotyk. I teraz uwaga, to jest w miarę pozytywna recenzja, jeżeli chodzi o tę książkę. No, mam jakieś swoje uwagi takie na poziomie literackim, jak zwykle, ale jeżeli mnie zapytacie o stanowisko w związku z kontrowersją, to nie, nie uważam, że jest to treść kontrowersyjna. Uważam, że jest to po prostu fantazja literacka, akurat obsadzona w obyczaju. Język jest całkiem okej. Nie mówię, że jest idealny, ponieważ w tłumaczeniu momentami występują dosyć ciekawe kwiatki. Nie zaznaczyłam tutaj Tak właściwie wszystkich błędów, bo nie miało to sensu. Momentami po prostu widoczne są kalki z języka angielskiego, ale takim najważniejszym grzeszkiem <laughs> tłumaczeniowym jest to fragment z 238 strony i na to zwróciła również uwagę Weronika, która sprawdziła to z źródłem. Mamy błąd w tłumaczeniu zazdrość i zawiść. No i tutaj ktoś musiał się machnąć i po prostu zamiast zawiść przetłumaczyć zazdrość po raz kolejny. No ale poza kalkami i takimi, no powiedziałabym raczej drobnymi błędami tłumaczeniowymi, ten język nie jest jakoś strasznie paskudny. Jeżeli chodzi o smuty, to smuty, smutne sceny, to jest ich tu bardzo, bardzo, bardzo dużo. Nie cringe'owałam na każdej, nie cringe'owałam przy każdym określeniu, przy każdej takiej rozmowie między nimi, między Tylerem a Poppy. Bardzo możliwe, że na ten osąd ma wpływ wspomnienie o Królestwie Słodyczy i Rozkoszy, chyba tak miał pierwszy tom w tytule, gdzie po prostu tam moja skala cringe'u przekroczyła jakąkolwiek granicę i chyba jestem po prostu trochę bardziej odporna w tym momencie na jakieś dzikie określenia, zwłaszcza w języku polskim, bo moi drodzy, przypominam, czytam książki po polsku i momentami jest ciężko. Sorry za chaos w tej recenzji, tak swoją drogą, ale niby książka jak książka, niby gatunek jak gatunek, ale nie jestem wyspecjalizowana w recenzowaniu erotyków, więc trochę z jednej strony nie wiem, jak się za to zabrać, z drugiej postaram się potraktować to jako po prostu każdą inną książkę, więc przejdźmy do <laughs> omówienia bohaterów, I guess. Tak jak wspomniałam, narracja jest pierwszoosobowa, więc mamy wgląd do myśli Tylera. To, co bardzo mi się kłóci z treścią, to blurb, ponieważ na blurbie dostajemy informację pod tytułem Tyler zawsze był dobry w przestrzeganiu reguł. I okej, potem następne zdanie leci, dopóki nie pojawiła się ona, więc może jest to jakieś uzasadnienie. Z drugiej strony w jego zachowaniu bardzo impulsywnym, bardzo zwierzęcym nawet bym powiedziała w pewnym momencie, nie widać takiej dyscypliny, jaką tutaj sugeruje opis na okładce. Ale co najważniejsze, Tyler oprócz tego, że również według blurbu powinien się zakochiwać w Poppy, co jest sprowadzone głównie do raczej cielesności i pożądania tego typu rzeczy, a niekoniecznie skupia się na tym uczuciu miłości, bo trudno jest to wyczuć w treści, tak szczerze mówiąc. W sensie właśnie szukanie takich oznak zakochiwania się, zauroczenia itd., itd. Tego w treści no nie ma.
Niby są jakieś słowa przebąkiwane, niby są jakieś opisy uczuć, które jednak mimo tego, że gdzieś tam na początku powiedzmy akapitu czy dwóch mają sens i czytelnik chce wierzyć w to, że ta postać mówi, no dobra, to może jednak coś tam się z tymi uczuciami dzieje, to za chwilę dostajemy kolejną scenę, która sprowadza się tylko i wyłącznie do cielesności i ten czar pryska od razu. Także mimo pierwszoosobowej perspektywy, no nie uważam Tylera za jakąś bardzo dobrze rozbudowaną, głęboką postać. Reprezentuje on tutaj sobą dosyć dużą powierzchowność, a z drugiej strony są momenty, znaczy to nie są, wiecie, to nie jest tak, że mamy momenty, w których on się zastanawia nad tym, żałuje i tak dalej, i tak dalej, tylko to są ciągłe rozważania, ciągłe takie biczowanie się, że ojejku, co ja zrobiłem, nie powinienem był, przecież tak nie można i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście <laughs> niekoniecznie w ten sposób, jak ja to określiłam, to jest raczej rozpisane po rozdziałach, <laughs> a nie w trzech zdaniach, ale takie rozważania się pojawiają, więc jakaś taka skrucha w głównym bohaterze występuje poniekąd, co ma sens z jego zawodem, który wykonuje. A co do zawodu, czyli bycia księdzem, no to moi drodzy, powiem tak, ja nie jestem osobą religijną, nie, ani nic takiego. I tutaj na początku tej książki jest notka od autorki, że ona przez większość życia była katoliczką i już nią nie jest. I szczerze mówiąc, takie właśnie podejście do religii, tutaj rozważania religijne są całkiem spoko napisane. W sensie da się to czytać, ma to jakiś tam sens, nie ma tutaj niczego obraźliwego w tych rozważaniach Tylera. I moim zdaniem ten aspekt wyszedł naprawdę dobrze w tej książce, jako jedna z niewielu rzeczy, która wyszła dobrze w tej książce, co spowodowało u mnie zastanawianie się tak naprawdę podczas lektury, dlaczego w internecie pojawiła się drama na ten temat. Bo ani nikt tutaj nie mówi złych słów, tak naprawdę. Owszem, są sceny seksu w różnych kościelnych miejscach, tylko że w tym momencie to jest natura tej książki, to jest natura tego gatunku. Jeżeli mamy osadzoną akcję w środowisku kościelnym, no to wiadomo, że ona się będzie działa w środowisku kościelnym. To jest absolutnie nic szokującego. Spójrzmy na blurb i już wiemy, o czym jest książka. Z drugiej strony, tak sobie pomyślałam, to jest takie, wiecie, to jest taki trochę hot take. Tak mi się wydaje, chociaż w sumie nawet nie. To nie jest hot take. To jest po prostu taka szybka myśl pod tytułem, a co jeżeli zmienić setting? Powiedzmy, że nie jest to obyczaj, włóżmy to wszystko w fantastykę.
Zróbmy z tego romantazy. Pomiędzy kapłanem jakiejś jednej z kilku religii na tym świecie, a jakąś dziewczyną. I to wszystko, co się dzieje w tej książce, zróbmy dokładnie to samo, tylko właśnie w otoczeniu takim magicznym, po prostu fantastycznym. Czy w tym momencie jest to jakiś problem? No nie. A przynajmniej tak mi się wydaje, że gdyby było dokładnie to samo w romantazy, no to nikt raczej nie powiedziałby: o, to źle, jak to, przecież o takich rzeczach nie powinno się pisać w ten sposób, coś tam. Po prostu mam wrażenie, że problemem tej książki jest to, że jest ona obyczajem. <laughs> Po prostu, że jest obyczajem. I dlatego część ludzi się zbulwersowała i powiedziała, że jakieś badziewie, nie wiadomo co. Dobra, ale odbiegłam od tematu, wróćmy w ogóle do tych bohaterów, bo chciałam powiedzieć o Poppy. Poppy jest bardzo, bardzo niesamowicie papierową postacią. Jej całą osobowością jest to, że co? Że lubi seks. Kropka. I tak naprawdę nie poznajemy jej. No, znaczy tak, jest z bogatego domu, tylko stwierdziła, dobra, walić to wszystko, nie chce mi się na tych wszystkich charytatywnych galach, balach występować i udawać, że coś robię, niby nic nie robiąc, tylko dając kasę, idę w świat sobie znaleźć jakieś zajęcie. Ale to jest jej backstory, a nie charakterystyka postaci, taka wiecie, w sensie charakteru postaci. Totalnie dzisiaj nie potrafię mówić, przepraszam. Więc Poppy tak generalnie jest bez charakteru, jest całkowicie papierowa i można by podstawić cokolwiek w sumie pod jej postać w tej treści i absolutnie nic by się nie zmieniło. A uważam, że warto byłoby jednak, mimo tego, że to jest erotyk, tak? Ja wiem, na co się pisze, sięgając po taką książkę. Rozwój postaci jest ciągle jednak rozwojem postaci. Te postaci też muszą być w jakiś sposób wiarygodne, żebym się odpowiednio dobrze wciągnęła w treść, tak? Żeby mi się to dobrze czytało, żeby coś mi tam nie zgrzytało pomiędzy linijkami. A co do wiarygodności postaci, to jedną z bardziej <laughs> wiarygodnych postaci chyba jest biskup. Tak, ten gość zdaje się był biskupem i to jest akcja pod koniec książki. To jest trochę spoiler, ale myślę, że nie jakiś potężny. Kiedy rozmawia z Tylerem po pewnej sytuacji, proponuje mu przeniesienie do innej parafii, co mnie totalnie rozśmieszyło, bo słuchajcie, to jest tak bardzo klasyczne, jak tylko jest jakaś drama, coś się odwali w środowisku kościelnym, no to co? Ksiądz przeniesiony do parafii, problem z głowy, koniec, może się wyciszy po czasie. Także generalnie gitowa, tak, to była wiarygodna postać, <laughs> totalnie. No nie będzie to długa recenzja, bo nie bardzo mam co do powiedzenia na ten temat. Nie ma tutaj nic, co mogłabym powiedzieć, że jest jakieś paskudne, obrzydliwe, do wywalenia. Aha, tak, ostatni rozdział. W sensie perspektywa Poppy w epilog. To jest trochę imo przesada, w sensie wydaje mi się, że gdyby skończyło się na tym ostatnim rozdziale bez tej dodatkowej wstawki na końcu, miałabym trochę lepszy obraz o tej książce na koniec, trochę inaczej bym ją wspominała, a jednak ta scena, ten epilog po prostu wdarł mi się do głowy i niestety nie mogę go wyrzucić. Ja skończyłam tę książkę jakieś 3 dni temu czytać, ale jest okropnie napisana. W ogóle w tej treści mamy czasami wstawki z perspektywy Poppy. Jest ich bardzo mało, ale wszystkie są napisane tak strasznie chaotycznie, tak brzydko. Po prostu jest potężna przepaść pomiędzy jakimiś tam przemyśleniami Tylera a wstawkami Poppy. Jakby nie wiem, co się wydarzyło, tak szczerze mówiąc nie mam pojęcia, co się wydarzyło tutaj w tej treści, że z jednej strony czytam taki, no wiecie, no taką mech treść, no wiadomo, są błędy, ale gdzie nie są w obecnej literaturze, nie wiem, w sensie w obecnie wydawanej, no ale jest okej, jest znośnie, jest jako tako i nagle przechodzę na perspektywę żeńską i wszystko się sypie <laughs> natychmiast. Jest to po prostu tak nieskładne, jest to tak brzydki tekst, kiedy my przechodzimy na tą jej perspektywę. Ja nawet nie wiem, tu nie ma absolutnie żadnych zasad, bo główna narracja jest prowadzona pierwszoosobowo. Jeżeli chodzi o Poppy, również jest to pierwsza osoba, ale czasami zmienia się na drugą osobę, co jest strasznie dzikie tak swoją drogą. Pisanie w narracji drugoosobowej, ktokolwiek się podejmuje, szanuje. Chociaż tutaj niekoniecznie mu nie wyszło <laughs> chyba. Nie wiem. Było brzydko napisane po prostu. O świecie, światotwórstwie wam nie powiem nic, bo to jest obyczaj. Świat jest rzeczywisty, jest to miasto wymyślone, co prawda, ale no miasto w Stanach, jakieś takie małe miasteczko. Ale co ciekawe, możemy porozmawiać o systemie magicznym. I to jest case tej książki, że z jednej strony jest to obyczaj i tyle, fikcja literacka na polu obyczajowym w realnym świecie, a jednak taki element magiczny się tutaj zakrada. I to w jednej, no w kilku scenach, chociaż w jednej najbardziej, co jednocześnie nie tyle jest, klasyfikuje się pod system <laughs> magiczny, co deus ex machina. No to, że Tyler ma romans, no to wie on, wie Poppy, w pewnym momencie dowiaduje się jeszcze jedna osoba z takiego bliższego grona postaci wokół Tylera. I w pewnym momencie Tyler jedzie do swojego spowiednika, który swoją drogą w ogóle był jego kumplem chyba na studiach, no i chce się wyspowiadać z tego wszystkiego, no nie? I ten typ mu mówi, że no nie wyspowiadam cię, stary, bo nie. I Tyler się oburza, jak to nie, coś tam. I ten gość mu mówi, bo Bóg mi powiedział, że ty nie jesteś gotowy. I potem sugeruje, że Tyler ma kochankę, W sumie nie wiedząc nic na ten temat, więc jest to kinda deus ex machina w obyczaju, tak. A co do systemu magicznego, no to właśnie. Jest tu kilka scen, które są tak bardzo magicznie, fantazyjnie opisane, że wiecie, jest taka specjalna atmosfera się tworzy w jakimś konkretnym miejscu, a jakby takie odgórne boskie przyzwolenie nastąpiło na jakieś rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Co swoją drogą wydaje mi się, że może być problemem Tylera, <laughs> tak by the way, bo on z jednej strony właśnie ma takie poczucie, że nie, to jest w ogóle złe to, co ja robię, nie chcę tego robić, ale w sumie to chcę to robić i wydaje mi się, że w momencie, kiedy niektóre sceny dzieją się właśnie na tym dosłownie terenie kościelnym, no to może być to kwestia tego, że on próbuje sobie dać przyzwolenie na to, ciągle będąc księdzem i że właśnie takie wrażenie mu się tworzy, takie magiczno-boskie, coś takiego. Nie wiem, możliwe, że gadam głupoty, ale zdecydowanie taką jedną scenę zapamiętałam, więc chciałam się na ten temat wypowiedzieć. Generalnie, jeżeli chodzi o Priesta, oceniam na takie 5 na 10, no totalnie mid erotyk jak erotyk, obyczaj jak obyczaj. Nie widzę w tym niczego dramopędnego, <laughs> niczego kontrowersyjnego, no bo umówmy się, jeżeli chodzi o romans z księdzem, no to nie jest to też nowy temat. Nikt też jakoś bardzo nie krzyczał, kiedy pojawił się drugi sezon Fleabag na przykład. Wydaje mi się, że też, że bardziej kontrowersyjne sceny seksu były w Grodzie Szmaragdów i Zazdrości choćby nawet. Także, moi drodzy, drama z dupy, z niczego, jak większość dram w internecie. No i tyle. Tyle na ten temat, tyle z tej recenzji. Jeszcze raz sorry za bycie chaotycznym tutaj. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, koniecznie zostawcie komentarz o treści. Maki. Mogą być maki, bo mamy maki na okładce. I tyle. Jak czytaliście Priesta, to koniecznie dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, bo tak też może być. A my widzimy się następnym razem. Pa!